Lotnisko tętniło życiem tego poranka, jakby wszyscy pasażerowie na raz próbowali uciec z szarej codzienności. W samym centrum zamieszania stała Magda, zwykła trzydziestoparoletnia kobieta z podmiejskiej dzielnicy, która pierwszy raz od lat kupiła sobie bilet na samolot. Miała polecieć do siostry do Szkocji, ich pierwsze spotkanie od czasu pogrzebu matki. Ubrana w zwykłą dżinsową kurtkę i z mocno sfatygowaną walizką, Magda wyglądała jak ktoś, kogo nikt nie zauważa. Ale ona miała w sobie ciepło, które mogłoby roztopić lód w sercu największego ponuraka. Już miała podejść do bramki, kiedy zauważyła, że starszy mężczyzna z białą brodą w zbyt dużym płaszczu i z trzęsącymi się dłońmi osunął się na jedno z lotniskowych krzeseł i wyglądał na całkowicie zagubionego. Jego torba leżała obok niego na ziemi, a wzrok błądził po tablicy odlotów bez celu. Coś w jego twarzy przypomniało jej dziadka, którego straciła jako nastolatka, i to wystarczyło. Magda odwróciła się na pięcie i wróciła do niego, zostawiając bramkę za plecami. Podeszła do mężczyzny i zapytała cicho, czy wszystko w porządku? On spojrzał na nią z nieco zamglonym wzrokiem, jakby nie wierzył, że ktoś do niego mówi. Powiedział, że się zgubił, że miał lecieć do córki, ale nie pamięta numeru lotu ani godziny. Jego głos drżał, ręce mu się trzęsły, a telefon był rozładowany. Magda poczuła znajome ukłucie troski. Przez chwilę zawahała się, przecież boarding już trwał, ale zaraz przypomniała sobie słowa mamy. Pomaganie ludziom nigdy nie jest stratą czasu. Uklękła przy nim, poprosiła obsługę o pomoc, a potem zadzwoniła z jego telefonu na ostatnio wybierany numer, gdy tylko go naładowali. Okazało się, że jego córka odwołała przyjazd, a mężczyzna, pan Stefan, cierpi na początkowe stadium Alzheimera i zupełnie zapomniał, że lot został anulowany. Pracownicy lotniska byli uprzejmi, ale zajęci. Magda poświęciła kolejną godzinę, by załatwić mu miejsce w poczekalni VIP, rozmowę z rodziną i coś ciepłego do jedzenia. W końcu, kiedy już upewniła się, że pan Stefan jest bezpieczny, podeszła do swojej bramki, ale było już za późno. Samolot do Edynburga odleciał dokładnie 6 minut wcześniej. Stojąc przy zamkniętych drzwiach z walizką w dłoni i lekkim drżeniem w klatce piersiowej, Magda nie wiedziała, czy bardziej czuje smutek, czy satysfakcję. Wiedziała jedno, nie mogła po prostu zostawić tego człowieka. Niektórzy wokół patrzyli na nią z politowaniem, przecież miała w ręku bilet, miała plan, miała cel. Ale dla niej tamten człowiek był celem. Zadzwoniła do siostry, by przeprosić, ale nie powiedziała dokładnie, dlaczego się spóźniła. Nie chciała słów uznania. Usiadła na ławce przy wyjściu z terminala, próbując przełożyć lot na jutro, ale ceny biletów były zaporowe, a jej budżet był ściśle ograniczony. Została z myślą, że być może będzie musiała wrócić do domu i zrezygnować z całej podróży.
Nadchodził wieczór. Ludzie przemykali obok niej jak widma, spiesząc się do swoich żyć. Ona została sama, ze starą walizką i pustką, której nie umiała nazwać. Gdyby wiedziała, kim naprawdę był ten starszy pan, gdyby miała choć cień świadomości, jak bardzo ta decyzja zmieni jej życie, może nie usiadłaby wtedy tak bezradnie. Ale los miał własny plan i już następnego dnia miał zacząć go realizować od telefonu, który sprawi, że Magda przestanie być zwykłą kobietą w oczach świata. Magda nie była typem osoby, która łatwo się poddaje, ale tamtego wieczoru wszystko ją przerastało. Lot przepadł, bilety na następny dzień były zbyt drogie, a hotel, który zarezerwowała w Edynburgu, oczywiście pobrał pełną opłatę za niepojawienie się. Na dodatek nie miała nikogo w mieście, do którego tylko przesiadała się z pociągu na lotnisko. To był nieznany jej zakątek kraju, z którego planowała odlecieć bez nawet spojrzenia na jego ulice. Teraz miała spędzić noc sama, z walizką i rozładowanym powerbankiem, w miejscu, które przypominało jej dworzec, ale bardziej przez chłód niż jakąkolwiek znajomość. Miała przy sobie zaledwie kilkadziesiąt złotych w gotówce i kartę, na której zostało niecałe 100. Akurat na tanie śniadanie i bilet powrotny. I to wszystko, o ile bank nie zablokuje płatności za nieudaną transakcję lotniczą. Przez chwilę łudziła się, że linia lotnicza może ją przenieść na następny dzień, ale konsultant był chłodny i bezduszny. To nie nasza wina, że się pani spóźniła. Siedziała na metalowej ławce w strefie ogólnodostępnej lotniska, przytulając się do swojej walizki, gdy z głośników sączyła się beznamiętna muzyka. Noc zbliżała się nieubłaganie. Około północy ochroniarz poprosił ją o opuszczenie terminala. Strefa była zamykana. Magda wyszła na zewnątrz, gdzie wiatr owijał się wokół niej jak zimny szal. Jedynym otwartym miejscem była całodobowa stacja benzynowa i McDonald's kilkaset metrów dalej. Zawahała się, ale ruszyła pieszo w stronę Złotych Łuków, nie chcąc spać na betonie. Kupiła najtańszą herbatę i usiadła w kącie, próbując naładować telefon z jedynego gniazdka. W nocy nie spała ani minuty. Zbyt zimno, zbyt jasno, zbyt dużo ludzi, którzy patrzyli z podejrzliwością. Kiedy nad ranem zamówiła najtańszy tost, kasjer podał jej resztę z westchnieniem, jakby była bezdomną. Ale Magda nie płakała. W głowie powtarzała sobie, że zrobiła dobrze, że gdyby jeszcze raz mogła cofnąć czas, znów wybrałaby pomoc starszemu mężczyźnie. To nie miało nic wspólnego z bohaterstwem. Tak po prostu czuła. Dobrze wiedziała, że życie często nie nagradza dobrych ludzi, ale przecież nie robiła tego dla nagrody.
Rano zadzwoniła do siostry i opowiedziała, co się wydarzyło. Głos w słuchawce był najpierw zły, potem rozczarowany, aż wreszcie pełen współczucia. Mogłaś chociaż zadzwonić od razu, coś byśmy pomyślały, powiedziała siostra z wyrzutem. Ale Magda nie chciała tłumaczyć, że z trudem ładowała telefon, że sama nie wiedziała, co ma zrobić. Prawdę mówiąc, wciąż nie wiedziała. Zdesperowana ruszyła do pobliskiego biura podróży, licząc na cud, może uda się znaleźć bilet powrotny lub tani lot. Ale ceny były absurdalne. Każdy konsultant patrzył na nią z litością, jakby chcąc powiedzieć: ty chyba nie wiesz, jak działa świat. W jednej z agencji turystycznych kobieta z obsługi szepnęła jej: możesz spróbować złożyć podanie o pomoc od Fundacji Podróżnych. Czasem refundują takie sytuacje. Magda, z początku nieufna, wzięła numer telefonu. Zadzwoniła. Odpowiedział miły głos, poprosił o dokumentację i urwało się. Prawdopodobnie to była automatyczna infolinia. Poczucie bezradności zaczęło ją przytłaczać. Nie miała już pieniędzy na nocleg, nie miała środków na podróż i nie miała pewności, że ktoś jej pomoże. Mimo to, kiedy znów minęła terminal, nie mogła się powstrzymać, by nie sprawdzić, czy pan Stefan wciąż tam jest. Był. Tym razem w towarzystwie eleganckiego mężczyzny w garniturze, który wyglądał jak osobisty ochroniarz. Magda uśmiechnęła się do siebie i ruszyła dalej, przekonana, że zrobiła wszystko, co mogła. I wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Gdy przechodziła przez hol lotniska, podszedł do niej ten sam ochroniarz, który dzień wcześniej prosił ją o wyjście. Pani Magdo? Zapytał. Spojrzała na niego zaskoczona. Proszę się nie martwić, szef chciałby się z panią spotkać. Proszę za mną. Zamarła. Jaki szef? Zapytała podejrzliwie. Właściciel linii lotniczej. Mówi, że zna panią z wczoraj.
Magda szła za ochroniarzem z sercem walącym jak młot. Coś tu nie grało. Jeszcze wczoraj była nikim, zwykłą kobietą, która spóźniła się na samolot i teraz ledwo wiązała koniec z końcem. A dziś ktoś z zarządu linii lotniczej chce się z nią spotkać, bo zna ją z wczoraj? Myśle biegały po jej głowie jak szalone. Czy to jakiś żart? Kamera ukryta? A może coś się wydarzyło z panem Stefanem? Czy coś mu się stało? A może powiedział coś o niej? Ochroniarz zaprowadził ją na najwyższe piętro lotniska, gdzie znajdowały się prywatne biura i sale konferencyjne. Tam, w przeszklonym gabinecie z widokiem na płytę lotniska, czekał starszy pan, którego nie sposób było pomylić z kimkolwiek innym. To był pan Stefan, ale wyglądał inaczej. Siedział prosto, ubrany w idealnie skrojony garnitur z filiżanką espresso w dłoni. Przy nim leżała gazeta z nagłówkiem o fuzji dwóch największych przewoźników lotniczych w Europie, podpisana jego nazwiskiem – Stefan Aleksandrowicz. Magda zamarła w progu.
Pani Magdo, proszę, powiedział cicho, wskazując na fotel naprzeciwko. Dobrze, że pani przyszła. Usiadła powoli, z trudem łapiąc oddech. Co się dzieje? Zapytała zaskoczona. Starszy mężczyzna uśmiechnął się ciepło. Wczoraj widziała mnie pani takim, jakim nie widzi mnie nikt. Bez tytułów, bez nazwiska, bez ochrony. Byłem zdezorientowany, zagubiony, sam. I wtedy przyszła pani, nie znając mnie, nie oczekując niczego. Wie pani, ile osób minęło mnie tego dnia? Dziesiątki. I nikt się nie zatrzymał. Ale pani to zrobiła. Magda poczuła, jak jej twarz czerwienieje. Zrobiłam to, bo nie mogłam inaczej. Pan potrzebował pomocy. Stefan skinął głową. I właśnie dlatego jest pani tutaj. Prawda jest taka, że jestem właścicielem tej linii lotniczej i nie tylko jej. Kontroluję część infrastruktury lotniskowej, fundację lotniczą i parę innych rzeczy, o których nie będziemy teraz mówić. Ale to nie ma znaczenia. Wczoraj nie byłem prezesem, byłem tylko starym człowiekiem, który się zgubił. A pani była człowiekiem, który zatrzymał się, by pomóc. Zapanowała chwila ciszy. Chciałbym się odwdzięczyć, powiedział Stefan. Ale nie tak, jak robią to bogaci ludzie. Nie kopertą z pieniędzmi ani przelewem. Chcę zrobić coś lepszego, coś, co zmieni pani życie. Ale najpierw muszę wiedzieć, kim pani naprawdę jest. Magda nie wiedziała, co powiedzieć. Przez chwilę milczała, a potem zaczęła mówić. O życiu w małym mieszkaniu, o siostrze w Szkocji, o pracy w bibliotece miejskiej, o samotnych wieczorach i marzeniach, by kiedyś zrobić coś więcej, niż tylko przetrwać. Mówiła szczerze, bez upiększeń. Stefan słuchał z uwagą, jakby każde jej słowo miało dla niego znaczenie. W końcu skinął głową i nacisnął przycisk na biurku. Do sali wszedł młodszy mężczyzna w garniturze z tabletem w dłoni. Poproszę nową rezerwację dla pani Magdy. Lot do Edynburga. Dziś wieczorem, klasa pierwsza. I zakwaterowanie w hotelu Hilton, apartament z widokiem na rzekę. Wszystko na koszt firmy. Magda otworzyła usta, ale nie mogła nic powiedzieć. Zatkała ją. To jeszcze nie wszystko, kontynuował Stefan. Chciałbym panią zatrudnić. Nie w liniach lotniczych, ale w naszej fundacji. Fundacji Pierwszy Krok. Pomagamy ludziom w trudnych sytuacjach, którzy zrobili coś dobrego, ale system ich zawiódł. Potrzebujemy kogoś takiego jak pani, z sercem, z moralnością, z człowieczeństwem. Magda poczuła, jak oczy napełniają jej się łzami. Ale ja nie mam doświadczenia. Nie szukam CV, powiedział Stefan łagodnie. Szukam ludzi. Zadzwonił dzwonek w jego telefonie. Stefan spojrzał na ekran i westchnął. Muszę iść, ale proszę przyjąć ten telefon i numer do mojej osobistej asystentki. Zajmie wszystkim. A jeśli się pani zgodzi, chciałbym, żeby pani była naszą ambasadorką w Polsce. Fundacja właśnie otwiera tam oddział. Magda wciąż siedziała nieruchomo, jakby scena przed nią była snem.
Gdy wyszła z gabinetu, trzymając kopertę z dokumentami, nowy bilet, voucher na hotel i elegancki telefon służbowy, miała wrażenie, że jej stopy ledwo dotykają ziemi. Jeszcze rano nie miała gdzie spać. Teraz jechała luksusowym samochodem na kolację do restauracji z widokiem na całe miasto. Ale to, co miało się wydarzyć w Edynburgu, jeszcze bardziej przekroczy jej wyobrażenia.
Gdy Magda wysiadła z samolotu w Edynburgu, czuła się jak ktoś zupełnie inny. Nie dlatego, że leciała pierwszy raz klasą pierwszą, gdzie stewardzi mówili do niej po imieniu, a menu miało więcej pozycji niż świąteczny stół u babci. Nie dlatego, że zamiast plastikowego kubka dostała kryształowy kieliszek z winem musującym, ani że obsługa pytała, czy życzy sobie masaż poduszek lędźwiowych. Czuła się inna, bo po raz pierwszy w życiu ktoś potraktował ją jak kogoś ważnego. A wszystko zaczęło się od gestu, który w jej oczach nie był niczym nadzwyczajnym. W hotelu czekał na nią apartament z ogromnym łożem, wanną z hydromasażem i tarasem, z którego widziała całe stare miasto. Kiedy zadzwoniła do siostry i powiedziała, że już jest i że hotel to prezent od przyjaciela z lotniska, ta oniemiała. Spotkanie z rodziną było pełne łez, śmiechu i niedowierzania. Ale dopiero kilka dni później, po powrocie do Polski, Magda miała zrozumieć, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Do jej drzwi zapukał kurier z paczką. W środku znajdował się nowy laptop, dokumenty rekrutacyjne i osobisty list od Stefana Aleksandrowicza. Magdo, świat potrzebuje więcej ludzi takich jak ty. Nie mogę zmienić całego systemu, ale mogę sprawić, by choć kawałek świata stał się lepszy i chcę, byś ty była tego częścią. Dołączony był też plan działania Fundacji Pierwszy Krok w Polsce i jej nazwisko jako osoba odpowiedzialna za start programu pomocowego. Początkowo była przerażona, przecież nigdy nie pracowała w NGO, nie znała świata fundacji, nie wiedziała, od czego zacząć. Ale Stefan wierzył w nią tak, jak ona nigdy nie wierzyła w siebie. I to było paliwem, które zapaliło w niej nowy ogień. W ciągu kilku miesięcy fundacja otworzyła pierwszy punkt pomocy w jej rodzinnym mieście. Program obejmował ludzi, którzy tak jak ona byli zbyt zwykli dla świata, by ktoś ich dostrzegł, ale wystarczająco wrażliwi, by zmieniać rzeczywistość. Dzielnicowa bibliotekarka, która kupowała dzieciom zeszyty z własnej pensji, dostała etat jako edukatorka. Emerytowany nauczyciel matematyki, który dawał korepetycje za darmo, został ekspertem szkoleniowym. I wreszcie samotna matka trójki dzieci, która zgubiła portfel, a potem zwróciła znaleziony telefon wart 5000 złotych, dostała pracę w biurze fundacji. Historia Magdy zaczęła obiegać media, ale ona nie udzielała wywiadów, nie chciała sławy. Kiedy dziennikarze pytali, dlaczego nie chce opowiedzieć swojej wersji w telewizji śniadaniowej, odpowiadała tylko: nie zrobiłam nic nadzwyczajnego. Po prostu byłam człowiekiem.
Mimo to rozgłos rósł. Na forach internetowych powstawały wątki, kim jest Magda z lotniska, anioł z terminala, czy ktoś zna tę kobietę? Fundacja urosła do 8 miast, a ludzie, których uratowała, zaczęli tworzyć własne mikroprogramy pomocy. Mentoring dla młodzieży, paczki żywnościowe dla seniorów, szkolenia zawodowe dla kobiet po 40. I choć Magda przez cały czas pozostawała sobą, dojeżdżała tramwajem, robiła zakupy na targu, czytała powieści historyczne, jej życie zostało splecione z losem setek innych. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale i nowy sens. A potem przyszedł dzień, który zapisał się w historii linii lotniczych. Podczas dorocznego szczytu transportowego w Brukseli Stefan Aleksandrowicz wystąpił z przemówieniem o niewidzialnych bohaterach. W połowie prezentacji zaprosił Magdę na scenę. Kamery, błyski flesze, oklaski, a ona, zakłopotana w prostym swetrze i butach na płaskim obcasu, podeszła do mikrofonu. Dziękuję, powiedziała tylko. Ale jeśli coś tu się zmieniło, to nie dlatego, że jestem wyjątkowa, tylko dlatego, że ktoś wreszcie zauważył tych, którzy zawsze byli obok. Kiedyś ja pomogłem komuś, kto wyglądał na zagubionego, ale to on pomógł mnie odnaleźć siebie. Gdy zeszła ze sceny, dostała wiadomość od nieznajomej kobiety. Pani historia pomogła mi zdecydować się nie zrezygnować z życia. Dziękuję. A potem kolejną i kolejną. Tego wieczoru usiadła na łóżku, wciąż nie dowierzając. Sięgnęła po zeszyt, który prowadziła od dziecka. Tam, między przepisem na ciasto marchewkowe a starymi rysunkami, dopisała jedno zdanie. Nigdy nie jesteś zbyt zwyczajny, by zmienić czyjś świat.